Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym pokażę Wam mój codzienny makijaż. Yy, dokładnie po kroku yy, pokażę Wam, yy, co nakładam i tak dalej. Yy, jak widzicie, jestem teraz kompletnie bez makijażu, yy, bo chcę Wam od samego początku yy, do samego końca pokazać po prostu, jak wygląda yy, ten mój codzienny makijaż. Jeśli chodzi w ogóle o moje codzienne makijaże, to musicie wiedzieć, że ja się lubię na co dzień malować. Nie traktuję makijażu, że jak gdzieś wychodzę, to zawsze muszę się pomalować. Po prostu raczej maluję się wtedy, kiedy mam na to ochotę. I teraz w sumie pokażę Wam, jak wygląda taki mój codzienny makijaż. Dla niektórych może być on trochę za mocny, natomiast ja w takim codziennym makijażu po prostu czuję się najlepiej. No i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Najwyżej coś jeszcze w trakcie będę Wam opowiadać. Mam tutaj um, gumkę, gumkę do trzymania włosów, żeby Wam dokładnie, żebyście dokładnie widzieli, co i jak, jak wygląda po kolei. Mam nadzieję, że będziecie wszystko widzieć. Przybliżyłam się specjalnie mocno do kamery, z tego powodu nagrywam też troszkę na innym tle. Zaczynamy od y, primera. Jest to y, primer z Maybelline Face Studio Prime y, do minimalizowania porów. Kilka razy go testowałam, więc ciężko mi powiedzieć, czy on bardzo mocno działa. Będę korzystać z tej paletki ze względu na to, że ona ma tutaj lusterko. Jeśli chodzi o ten primer, to on jest delikatnie w kolorze skóry, ale w momencie, w którym go nakładacie, to tak naprawdę no, go nie widać, więc nie musicie się martwić, że nie będzie on pasować do koloru waszego, waszej skóry albo coś takiego, bo on, no, on jest niewidoczny. No i tak naprawdę ja w pierwszej kolejności zaczynam od oczu. Ze względu na to, że po tym jak coś się osypie ewentualnie, no to zawsze można jakoś zgarnąć, przykryć korektorem albo podkładem. Jeśli chodzi o paletkę, którą korzystam do, na co dzień, tak do oczu, no to to jest Whatever od Colourpop, ale nie będę ukrywać, że na przykład często też korzystam z Sunrise od Focallure. Zmienia mi się mm, często, y, co korzystam do codziennych makijaży, ale jednak ta Whatever od Colourpop jest taką jedną z moich ulubionych, bo to są takie strasznie cieplutkie kolorki, bardzo mi się podobają, y, no i z nich naprawdę można stworzyć fajny makijaż. Y, no i zaczynam zawsze od tego y, Copycat, nakładam tutaj y, na powiekę. Jeśli chodzi o mm, markę Colourpop, to ja na kanale już o niej dość sporo mówiłam, bo i pojawił się filmik, w którym, yy, w którym opowiadałam, jak wygląda zamawianie, wysyłka, jakieś dodatkowe koszty i nagrywałam odcinek, w którym przedstawiałam moje zamówienie, w którym pojawiło się bodajże pięć paletek, więc zapraszam, żeby obejrzeć te odcinki. Dalej y, mam y, kolorek Bad Guy. Y, jest y, kolorek, który y, używam tutaj y, na kącik y, zewnętrzny.
Dobra, tutaj pojechałam trochę za wysoko niż tutaj. O, ja wiedziałam, że to będzie tak, że na co dzień mi te makijaże wychodzą o wiele lepiej niż jak siądę do nagrywania i na żywo mam się przed Wami malować. Obieram jeszcze troszkę i biorę tutaj na dół. W sumie tym samym pędzlem mogłabym wziąć mniejszy. Jeśli chodzi o jakiekolwiek tam osypania albo to, że tutaj y, za nisko najechałam, to tym się nie przejmuję, ze względu na to, że po prostu potem jakimś korektorem to y, zmażę, więc y, ze spokojem idziemy dalej. Nakładam bardzo często y, korektor i robię coś w stylu cut crease. Y, nie zawsze, y, ale czasem po prostu o wiele lepiej to się prezentuje. Jest to korektor z Maybelline y, numer dziesięć, y, korektor Fit Me, też bardzo fajny y, korektor. I w momencie, w którym mam to zrobione, no to yy, znów wracam do tej paletki i zazwyczaj używam tego cienia tutaj złotego Not OK, ale bardzo często korzystam również z tego Ditching You yy, lub nakładam po prostu brokat. Dzisiaj yy, standardowo zrobię po prostu ten złoty tutaj yy, Not OK. Korzystam z palca, yy, ponieważ mam wrażenie, że yy, te takie metaliczne kolory o wiele lepiej nakłada mi się yy, palcem aniżeli pędzelkiem. Nakładam go na środku powieki i zaraz to będę blendować tutaj po boku. W momencie, w którym na tym palcu mam rzeczywiście tego cienia najwięcej, to nakładam na środek, a w momencie, w którym tego cienia na tym palcu już prawie nie ma, to rozsmarowuję delikatnie yy, na bok, dzięki czemu robi mi się takie ładne przejście. No i czasem korzystam jeszcze z pędzla, żeby to jakoś lepiej wyblendować i yy, na dół nakładam ten cień. I znów korzystam z palca. Ostatni cień, który nakładam na powiekę, jest to ten cień Tardy. Yy, on tutaj prezentuje się tak średniawo, ale on na powiece naprawdę bardzo ładnie yy, błyszczy. No zresztą możecie zobaczyć, że tutaj też tak połyskuje. Yy, I nakładam go we wewnętrznym kąciku oka. Następnie biorę taki dość puchaty pędzelek i robię jakieś tam ostatnie poprawki, czyli blenduję bardziej. Tutaj ścieram granice i wszystko mi się po prostu łączy w taką jedność. Jeśli chodzi o oczy, to tyle, przynajmniej jeśli chodzi o cienie, bo jeśli chodzi o same oczy, to jeszcze nie. Dalej mam eyeliner. Ja z eyelinera korzystam na co dzień. Czasem mi się nie chce, ale to są takie naprawdę rzadkie okazje, gdzie rzeczywiście nie chce mi się, po prostu czuję, że wtedy ten makijaż już bardziej taki dopełniony. Jest to Maybelline Super Precise All Day Matte. Bardzo fajny eyeliner, bardzo mi się sprawdził. Jeśli chodzi o samą kreskę, to ja nie robię tutaj tego ogonka nie wiadomo jak wysoko. Na samym początku zaznaczam delikatnie jakby przedłużenie mojej linii wodnej oka, a następnie łączę kreskę, którą już tutaj zrobiłam, z tą linią, ale ona jest w moim przypadku dość cieniutka, bo po prostu przez to, że mam opadającą powiekę, grube kreski nie wyglądają u mnie ładnie. Jak widzicie, kreska w moim wydaniu prezentuje się w taki sposób. To samo robię na drugim oku. Dobra, jeśli chodzi o kreski, to tyle. Teraz korzystam z po prostu tuszu. Jest to Lovely Pump Up Curling Pump Up Mascara. Tego tuszu już nawet nie potrzebuję zalotki, bo ona rzeczywiście bardzo podwija te rzęsy. No i co? I oczy gotowe, więc teraz przechodzę do całej twarzy. No i teraz jeśli chodzi o podkład, to jest to Fenty Beauty numerek sto dwadzieścia. Bardzo polubiłam, aczkolwiek nie będę ukrywać, że trzeba nauczyć się trochę używać tego podkładu. Mniej więcej jedną pompkę wyciskam na dłoń i pędzelek dość taki płaski, jak widzicie. Nabieram odrobinkę na krawędź i właściwie zaczynam od policzku. Jeśli chodzi o mm, ten podkład, to nie będę ukrywać, że on mocno kryje. On się nie nadaje na co dzień, przynajmniej w teorii się mówi, że y, nie nadaje się na co dzień, bo potrafi zapchać, aczkolwiek mnie nie zapycha i ja się do niego przyzwyczaiłam. Ja stosuję go na co dzień yy, i nie zauważyłam jakichś tam negatywnych skutków, yy, jeśli chodzi o moją cerę. Podkład ten w sumie na tyle dobrze kryje, yy, że ja nie potrzebuję yy, już żadnego korektora, ani właściwie nawet pudru, bo on jest matujący. Jak widzicie, on jakieś tam może delikatne tutaj zmiany pozostawił, natomiast no, to są takie drobne zmiany, które zawsze mogę przykryć korektorem tutaj. Jeśli chodzi o oczy, no to biorę ten korektor i nakładam go pod oczy oraz na jakieś tam drobne przebarwienia. Widzicie? Cała twarz prawie skończona. Zostały brwi i usta. Jeśli chodzi o brwi, no to już kiedyś Wam wspominałam, że mam tutaj kredkę z Manhattanu Eyebrow Pencil. Jest to taka kredka. Nawet nie wiem, jaki to jest kolorek, bo tutaj bodajże nie jest napisane. Natomiast ona mi się bardzo sprawdza ze względu na to, że to jest po prostu idealny kolor jak z moimi brwiami. Jeśli chodzi o moje brwi, one nie są nie wiadomo jak rzadkie. Ja mam dość gęste brwi, natomiast no rzeczywiście gdzieś tam tutaj z przodu albo gdzieś tutaj z tej strony one mają troszkę za mało włosków i w sumie tylko i wyłącznie w tym miejscu nakładam tę kredkę. I teraz te brwi po prostu wyczesuję, ponieważ Dzięki temu zbiera mi się taki nadmiar trochę tego produktu, no i dzięki temu też układam te brwi. Ja nie jestem zwolenniczką e, nakładania na brwi nie wiadomo ile. Ja nie przywiązuję takiej wagi do brwi, trochę wyczesuję je do góry, a następnie przyjeżdżam po prostu tutaj delikatnie, żeby stworzyć kształt. No i na samym końcu mamy usta. Jeśli chodzi o pomadki, to różnie, ale najczęściej korzystam z tej z Golden Rose Vision Lipstick i to jest numerek sto czterdzieści dwa. Jak widzicie, ona już jest prawie na wyczerpaniu, bo no jak widzicie, stosuję po prostu ją na co dzień. No i to by w sumie było na tyle. Makijaż skończony. I tak prezentuje się mój makijaż. On nie jest jakiś mega wymagający, nie robi jakichś tam miszmaszów z cieniami ani nic takiego, bo tak jak już wspominałam, to jest makijaż na co dzień, więc nie potrzebuję stosować nie wiadomo jak dużej ilości cieni na powiekę. On mi się po prostu podoba taki, jaki jest. Ja lubię złoto, lubię róż na powiece, więc tak prezentuje się mój makijaż, więc teraz już wiecie, jak wygląda tworzenie mojego makijażu. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej makijażowych odcinków albo macie jakiś konkretny pomysł na jakiś filmik, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu na dole. Pamiętajcie również, by subskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Wszystkie linki do moich social media, do Facebooka, do Instagrama macie w opisie na dole. Serdecznie zapraszam, żeby zaobserwować tam wszystko i być bardziej na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!